W sumie niewiele zebraliśmy dowodów. Tak. I mamy ponowny problem z naszym głównym bohaterem.
O nie, znowu. Powinienem się umyć.
I coś jest nie tak?
Muszę trochę wziąć. Zemdleję, jak będę walczył.
E, choroba?
O nie, już dobrze. Na pewno dam radę, wiem to.
E, o matko, co, co się... Trzymaj się.
Muszę się trzymać. Dam radę.
Nie, ty jesteś narkomanem chyba. E, weź, nie, wyjście. Nie bierz tego. Walcz z tym, stary.
Wszystko w porządku?
Gdzie jest łazienka? No, na szczęście blisko. Dobra, idziemy do łazienki w takim razie.
Nikt, nikt nie może widzieć.
No, nieźle, stary. Trzymaj rękę, jedziemy. Już jesteś blisko. Wejdź do łazienki. A, to co, woda ci pomoże? Najwidoczniej tak. Oczy. Gdzie orzeźwiające. Otrzeźwi umysł, znaczy się. Czy to jest Ethan? Nie. To jest Ethan. A tu mamy Blake'a. Czy co będzie przesłanie w sprawie dziecka? Albo zgłosił zaginięcie dziecka.
To porucznik Blake, panie Mars. Proszę powiedzieć, co się stało.
To było dziś po południu. Wybrałem się z synem Seanem do parku. Bawiliśmy się chwilę. Potem on chciał iść na karuzelę, więc usiadł na drewnianym koniu, a kiedy się odwróciłem, Seana już nie było.
O której dokładnie weszliście do parku? Proszę sobie przypomnieć, panie Mars, liczy się każdy szczegół.
To musiało być
O cholera, jasna. szesnasta, szesnasta czterdzieści pięć, chyba szesnasta.
pół do szóstej, nie pamiętam dokładnie.
Kurde, nie pamiętam. Trzeba było zwracać uwagę na te szczegóły.
Co miał na sobie pański syn, gdy zniknął?
Miał na sobie kurtkę.
Brązową, czarna, zielona, beżowa. Beżowa.
Beżową kurtkę.
No i spodnie.
Cholera. <laughs> Nie, dobrze, że to zapamiętałem. Beżowe, zielone, brązowe, o mat.
Beżowe spodnie.
Chyba nie, chyba.
Czyli Shaun zniknął, a pan nic nie widział. Nie był pan z nim przy karuzeli?
Spacer, ławka, nie pamiętam.
Nie, nie pamiętam dokładnie. To stało się tak szybko.
Twierdzi pan, że po szkole zabrał pan syna do parku. Zaginięcie zgłosił pan o dwudziestej piętnaście. Czemu zwlekał pan z zawiadomieniem policji?
Oczekiwanie, panika, poszukiwania.
Szukałem go po całej okolicy. Przecież nie mógł się za bardzo oddalić.
Panie Mars, czy Shaun miał jakieś problemy, kłopoty? Jakikolwiek powód, dla którego mógłby uciec?
Doszedłeś do siebie? Nie.
Ech, nie, nie wydaje mi się.
Nie miał kłopotów.
Żadnych problemów w szkole? Żadnych konfliktów między panem a pańską żoną?
A, tak.
Ech, od pół roku jesteśmy z żoną w separacji, mieszkamy osobno.
Jesteśmy rozwiedzeni.
Ale Sean nigdy nie oddaliłby się bez naszego pozwolenia.
W porządku. Na razie nie mam więcej pytań. Może pan iść, panie Mars. W nocy będziemy szukać dalej. W razie wątpliwości skontaktujemy się.
Zazwyczaj szukają dopiero po dwudziestu czterech godzinach od zniknięcia danej osoby.
E, czy myśli pan, że zabójca z origami...
Okej. Pański syn pewnie uciekł i za kilka godzin sam się odnajdzie.
A co jeśli to zabójca z origami?
Wtedy mamy około czterech dni, żeby go uratować.
No, to cię nie pocieszyło. Drugie dziecko, stary. O, jest i żona. Znaczy, dawna.
Dowiedzieli się czegoś?
Ex.
Nie, jeszcze nie, ale będą szukać całą noc.
Myślą. Czy myślą, że to zabójca z origami?
Na razie nie można tego stwierdzić, ale to jest możliwe.
No nie pocieszyłeś jej, wiesz?
Jak to się stało, Ethan? Zostawiłeś Seana samego? Nie powinieneś spuszczać go z oczu. Na miłość boską, czy tak ciężko jest upilnować dziecko w parku? Czemu go zostawiłeś, Ethan? Czemu? Nie dość, że straciłeś Jasona?
Mm, to zabolało, wiesz?
Nie to chciałam powiedzieć. Bardzo mi go brak. To za wiele.
No, smutna scena. Kolejne dziecko zaginęło. No i nie wiadomo, czy się oddalił faktycznie, czy to zabójca origami. Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam wszystkim za uwagę. Kolejny epizod będzie z detektywem ee, Scottem Shelbym. I dziękuję wam teraz za uwagę. Hejka! Świetnie, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Heavy Rain. E, mamy kolejny epizod, czyli Scott Shelby. Zobaczymy, co teraz nas będzie czekać. Jeszcze tylko ten ekran wczytywania. Całkiem, całkiem fajnie jest zrobiony ten ekran. Niby przedstawia twarz, ale możemy się przyjrzeć. Dobra, wtorek, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dwa. Chyba że trzydzieści pięć to trzydzieści pięć to chyba jest oznaczenie czasu, ile trwa da, cała ta scenka. Jakby w ich czasie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu.
No, to jest chyba jakiś sklep. Dobra, to w takim razie zobaczymy, co ma, ma nam do powiedzenia.
Mogę w czymś pomóc?
Na to liczę. Nazywam się Scott Shelby, jestem prywatnym detektywem. Badam sprawę zabójcy z origami. Chciałbym zadać panu parę pytań.
Mój syn nie żyje, panie Shelby.
Ale może pan teraz ocalić kolejne inne dziecko.
Nie mam nic do dodania.
No to co, ze współczuciem, na ratunek... Na ratunek.
Zabójca porwał kolejną ofiarę. Dziesięcioletni chłopiec. Jak twój syn, Reza. Mam cztery dni, zanim jego ciało zostanie znalezione na jakimś odludziu.
Nie zrobiono nic, by ratować mojego syna.
Ale ty teraz możesz zrobić, by ratować inne dziecko.
Teraz proszę wyjść.
Tak, najłatwiej się odwrócić plecami, prawda?
Proszę stąd iść.
No to co, ze współczuciem?
Ja też straciłem bliską osobę. Wiem, co pan czuje.
Więc sam pan rozumie, że nie chcę z nikim o tym mówić.
No trudno, choć...
A ma pan inhalatory? Skończył mi się.
O właśnie, ostatnio tam miałeś atak astmy, więc przydałby ci się
A tak przynajmniej nie wyjdę z pustymi rękami.
Na samym końcu, po prawej.
inhalator.
Dzięki.
No co, na samym końcu, dobra, no to idziemy. Astma Hasan.
Szkoda, że nie chciał gadać. Mógł coś wiedzieć.
Chipsy są rozsypane. To nikt tego nie posprzątał. No dobra, tu są inhalatory. Zobaczcie, ile szczegółów jest na tej półce, no masakra.
Dobry wieczór panu. Szuka pan może czegoś konkretnego?
Otwieraj, kurwa, kasę. I nie próbuj żadnych numerów.
A, no, szuka kasy.
Dobra, spokojnie.
Otwieraj kasę, jebany capie! Cała forsa na ladę!
Chyba nas nie zauważył. Tak jest.
Głuchy jesteś czy co?
Dobra, to powolutku będziemy się do niego skradać. Może uda się go podejść.
Otwierasz kurwa tę kasę czy nie?
Nie, proszę. Nie ma pan prawa mnie okradać.
Dobra, tędy.
Bardzo ciężko na to pracowałem.
Tam były chipsy, to nie będziemy szli, bo zacznie chrupać.
Nic nie.
I weźmiemy tą but... Szlak by to.
Hej ty! Chodź tu! Mówię, chodź tu już!
No już nie panikuj, nie panikuj, nie machaj tak tą bronią.
Nie ruszaj się! Ręce do góry!
Dobra, w tym momencie podnoszę wolno ręce do góry, a ty spokojnie.
Łapy w górę, bo strzelam!
Eee, spokój.
Spokojnie, tylko bez paniki. Nikt ci nie chce zrobić krzywdy. Jeśli nie damy się zwariować, wszystko będzie dobrze.
Ta. Spoko, koleś. Wszystko w zajebistym porządku.
Człowieku, nie warto. Bez pomoc.
Przecież nie chcesz nikogo zabić, prawda? Na pewno znajdziemy jakieś wyjście.
Kroczek po kroczku jesteśmy coraz bliżej. Zabójca.
Nie jesteś zabójcą, prawda? Chcesz tylko parę dolarów, a nie zabijać.
Nie, nie jestem. Jaki zabójca?
Mm, to w takim razie rada? Albo rzuć broń? Nie, rada.
Słuchaj, nie warto. Odłóż broń i odejdź sobie.
Ty mi radzisz? Dam ci kurwa dobrą radę.
Ech, rzuć broń.
A teraz schowaj broń do kieszeni, spokojnie wyjdź ze sklepu. Ja i mój przyjaciel zapomnimy o wszystkim, a ty dostaniesz drugą szansę, żeby nie spieprzyć sobie życia.
La, radziłbym ci posłuchać. No i co zrobisz?
Nieźle. Prawie uwierzyłem w to pierdolenie.
Mm. Bierz go, stary.
A teraz
Wyrwij mu ten pistolet. Czy do góry, lufą do góry. Świetnie. Przywal mu. Nice. W dół, w dół, w dół, w dół. Tak jest. No i straci przytomność.
Stokrotne dzięki. Nie wiem, co by się stało, gdyby pana tu nie było.
Cóż, przynajmniej nie przyszedłem na darmo. Dobranoc.
Kiedy mój synek, Reza, zniknął, dostałem list, a w nim kwit z przechowalni. W skrytce znalazłem to pudełko.
Czyli ktoś do ciebie to wysłał?
Nie wiem, co to wszystko znaczy, ale to chyba jakaś wiadomość od człowieka, który odebrał mi syna.
E, mogę?
Mm, zajrzyjmy do środka w takim razie.
Origami w kształcie jaszczurki.
Proszę wziąć to pudełko, może się panu przyda w śledztwie. Mnie nie pomogło uratować Rezy, ale może panu pomoże odszukać czyjegoś syna.
Świetnie, dziękuję. Na pewno nam się to przyda. W takim razie idziemy.
Panie Shelby, wydawało mi się, że w tym miejscu nie można trafić na dobrych ludzi.
Zawsze są dobrzy ludzie. Tylko czasem tego nie widać.
Ale teraz widzę, że się myli.
Tobie radziłbym zadzwonić po gliny. Bo on tak będzie, niech będzie chyba leżeć całą noc.